Od wsi zbliżało się szybko kilku ludzi. Biegli w milczeniu pod górę, pochyleni. Było im ciężko. Na czele biegł mężczyzna z widłami, a za nim drugi, uzbrojony w dubeltówkę. Rzuciła się za synami, krzycząc: Józiu, weź go za rękę, szybciej. Mamo, krzyknął Staś, łapiąc oddech. Wtedy Salomea zwolniła. Biegła coraz wolniej, oglądając się i starając ocenić odległość synów od lasu i napastników od niej. Po chwili skręciła w stronę wąwozu i, zbliżywszy się do jego krawędzi, zawołała do biegnących mężczyzn. Mam złoto, całe moje złoto. Uniosła szkatułkę do góry, tak by ją mogli zobaczyć i nie patrząc w dół, skoczyła do wąwozu. Wąwóz przecinał las i wychodził na podleśne łąki. Na jego dnie tlił się strumień, który z roku na rok, deszcz po deszczu, odwilż po odwilży, drążył gliniaste podłoże, omijał kamienie i pracowicie pogłębiał koryto. Tegoroczne wiosenne roztopy silnie na tym odcinku podmyły skarpę. Była prawie pionowa, wysoka na co najmniej cztery metry. Nogi zderzyły się z twardą i lastą ziemią. Upadła z głuchym jękiem i czekała. Wreszcie zza krawędzi wychynęły dwie postaci. Ci ludzie byli stąd. Zatrzymali się, dyszeli ciężko. Patrzyli na nią bez słowa. Przyzwyczajali się do nowej roli pani Salomei Harsynowiczowej, żony kapitana Mieczysława Harsynowicza. Nie biegli dalej. Odurzająca fala ciepła uderzyła ją w piersi, kilka łez ulgi popłynęło po policzkach. Nie mogła wstać. Spojrzała na dziwnie odwróconą stopę, wystającą spod plisowanej spódnicy i nie wiedziała, czy należy do prawej, czy do lewej nogi. Ból czuwał, ale był bezimienny. Był poza jej życiem, jakby ktoś ofiarował się cierpieć dla niej, za nią, z powodu niepowstrzymanej, ogromnej miłości. Ktoś, kogo znała, czy ktoś obcy, nieznany, inny niż mogła sobie wyobrazić. Już nie muszę uciekać, pomyślała. Mężczyźni patrzyli z góry, mówili coś gorączkowo jeden do drugiego. By mieć pewność, że napastnicy nie ruszą za chłopcami, Salomea rozerwała bluzkę. Biżuteria rozsypała się obok niej na sinem, twardym ile. Mam wszystko, mam złoto, powtórzyła jeszcze raz, nie swoim, ochrypłym głosem.
Obok Ołesia Honczara i Wasyla Bazilko pojawił się i trzeci napastnik, którego już nie mogła sobie przypomnieć, tak jak i dwóch spóźnionych kobiet z motykami w rękach. Jedna starsza, szeroka, niemal kwadratowa, druga to mogła być Oksana, warkocz, długa, wygięta jak u gęsi szyja. Salomea siedziała w cieniu na dnie wąwozu, ale za skarpy wychynęło ukośne słońce. Świeciło napastnikom w plecy, przyczerniając im sylwetki i zamazując twarze. Opuściła głowę, jakby zaczęło brakować jej sił, ale podniosła ją gwałtownie z powrotem. Wpatrywała się w krawędź skarpy. Chciała zapamiętać dokładnie każdy szczegół, zapisać w mózgu klatka po klatce scenę ścinania młodej osiki, spuszczania jej koroną w dół po wcięciu cienkich gałęzi i pospieszne schodzenia dno wąwozu. Przypomniały się jej pierogi, których wybiegając w pośpiechu nie przykryła lnianą ściereczką. Ciasto wyschnie i będzie je trudno dobrze ugotować. Chłopcy mieli już przewagę kilku minut. Las znali doskonale. Staś był szczupły, ale biegał szybko i był zadziwiająco wytrzymały. Salomea zamknęła oczy. Być może widziała opalone karki swoich synów, krople lśniącego potu wypływające z pomiędzy spłowiałych, jasnych włosów i ramiona poruszające się rytmicznie pod lnianymi nocnymi koszulami, których w pośpiechu nie zdążyli zdjąć. Oni z pewnością wciąż biegli. Byli już, już za jodłowym młodnikiem i teraz wpadli między dwudziestoletnią buczynę posadzoną zaraz po odzyskaniu niepodległości. Tam teren lekko padał. Z górki biec było lżej. Salomea z jękiem osunęła się na bok. Nad lasem rozległ, rozległ się tęskny, żałościwy krzyk niewidocznego myszołowa. Potem drugi, wyraźniejszy, przedłużony wrzaskiem wystraszonej sójki. Niebo, dotąd nisko pochylone, podniosło się powoli i szybowało wysoko, nieutracone, rozpostarte w swojej codziennej piękności.